Cześć, witajcie, witam was mordeczki w nowym vlogu. Zaczynamy nowy rok 2023 i w tym momencie chciałem powiedzieć też, że zaczynamy nową serię z vlogami o nazwie Niemenówka. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Otwieram sobie teraz wiatę. Palimy sobie ciapaja i będziemy sobie ładować drewno. Dzisiaj taki trochę vlog będzie podwórkowy. Vlog podwórkowy będzie. Romeo będzie ładował chyba sobie drewno. A ja sobie wejdę potem z wami do silosa. Na dworze mam tam 3/4 silosa z rzepaku. Wejdziemy sobie go tam skontrolować, zmierzymy sobie wilgotność, zobaczymy, jak to tam wygląda, czy się nic nie dzieje. No i tak, ceny na stacji nawet nie wiem, jak to dzisiaj się pojawia, jak się tam przedstawiają. Bo sami wiecie, stację mam blisko. Wczoraj szłem z Martą i z Majuchą na spacer. Zaraz patrzyłem na ceny. Na stacji to tam żadnej zmiany nie było. Nie wiem jak dzisiaj. Zboże prawdopodobnie poszło do góry. Pszenica całą stówkę do góry poszła. Rzepak o 50 zł. No tam no jakieś wzrosty są, ale czy będą jakieś większe, nie wiadomo. Dobra, grzeję ciapusia. Pogoda wiosenna. Kurde, w Sylwestra wczoraj 15 stopni. No porażka, porażka. No zboża praktycznie są zielone na polach. Śniegu zero. Zimy nie widać. No ale co zrobić, taki mamy klimat. Kupiliśmy też ostatnio 1000 litrów oleju napędowego. Była cena 7,11. Na drugi dzień cena prawie spadła o złotówkę. To jest loteria. No loteria to jest całe rolnictwo. Jak się człowiek wbije w cenę, to jest bajka. Nieraz jest fajnie, nieraz jest źle, no ale co. Takie jest życie na rolnictwie. Nic z tym nie zrobimy. Prawdopodobnie też będą u nas jakieś strajki w styczniu 16 czy tam któregoś. Nie wiem nawet, jak to będzie wyglądało. Czy u nas, czy w Bydgoszczy. Na pewno będzie jakiś vlog ze strajku. A tak jak mówiłem, zaczynamy nową serię. Nie będzie nazwy vloga, tylko będzie Niemenówka. I lecimy z tematem, nowy rok się zaczął. Trzeba coś nagrywać, bo jak to ludzie piszą do mnie, że nie ma co oglądać, to będę wam nagrywał więcej.
Pod koniec roku starałem się wam wrzucać dwa filmy tygodniowo. Jak miałem co nagrywać, no wiadomo, teraz jest taki sezon trochę martwy. Roboty żadnej tam w polu nie ma. Ale za chwilę będziemy brać Makkornika tego małego MC90 na warsztat. Też trzeba go trochę porobić, tamten wyciek, to zawsze wam mówię. Bo Ursusa mamy złożonego. Teraz będziemy musieli sobie wyjść, iść do stodoły, otworzyć stodołę. Bo będę musiał sobie wyciągnąć przyczepę HL-kę, bo będziemy ładować to drewno na HL-kę. Bo musimy resztę suchego drewna załadować na HL-kę, bo musimy sobie no, robić już na następną zimę świeże, a nie ma gdzie tego rąbać, żeby to ładnie tam składować. McCormick, zobaczcie jaki golas jest. Całe akcesoria AGD i RTV ma zdjęte, bo jeździliśmy do lasu. A wiadomo, wiecie jak to w lesie. W lesie zaraz jest wszystko pourywane, to wolałem sobie wszystko posiągać. No tak, musimy wyjechać sobie tym rozrzutnikiem. Prasę muszę wyciągnąć precz i tam mam HL-kę. I HL-kę sobie postawimy jakoś tam z ukosa na podwórku i Romeo będzie na HL-kę ładował sobie drewno. No i dobra mordeczki, wyjeżdżam sobie makusiem. Ciapkiem już mam wyciągnięty rozrzutnik z tym drewnem. Cofniemy sobie pod prasę. I prasę zahaczymy, wyjedziemy. Romeo tu nawiguje. Skręci sobie nóżkę. Wyjedziemy sobie na podwórko. Będziemy sobie halkę wyciągać powolutku. Tam mam z drugiej strony RSM w zbiornikach. Więc trzeba będzie delikatnie ją odciągnąć ręcznie, bo jest pusta. No i dobra, wyjeżdżamy. Powolutku. Tu sobie staniemy. Będzie sobie stał teraz z tą prasą dopiero. Będę... Myślę, że chyba teraz pierw trzeba będzie halkę wyciągnąć. Bo Romeo coś gada, że on chce prasę tam do strony RSM-u podciągnąć, to zobaczymy jak on będzie chciał. Dobra, gasimy HBT. Bierzemy się dalej za robotę.
Zgrywamy to chodziarstwo. O, bajunia. Można ładować. Ciapek się grzeje. Robota będzie szła. Co? No nic, podłączamy prądy. Zobaczcie, jakie tutaj cudo teraz jest. Skubarka do kurczaków. Powiem wam, robotę robi. Tu macie podejście do wody. Tu się kręci kurczak, kurde, jest już sparzony. Praktycznie nic nie trzeba ręcznie go skubać. No kurde, kto to wymyślił tą maszynkę, to był złoty chłop. No ja sobie już powoli szykuję drabinę, mam już wilgotny siomierz. Idę jeszcze sobie po jakąś linkę po klucze i idziemy sobie, wejdziemy w ten silos. Zmierzymy sobie rzepak, ile ma. Idę sobie szybko po klucze. Dwie trzynastki, bo tam u góry mam zamykane. Dekiel, żeby go nie zwiało. I tak wam mówię, nowy rok się zaczął. Roboty opór jak zwykle. Gdzie człowiek nie spojrzy, zawsze jakaś robota się znajdzie. Trzeba będzie kurtkę zdjąć, bo kurde, jest dzisiaj 10 stopni na plusie. Ciepło, kurde, jak wiosną. Dobra, mordeczki, ja sobie idę po linkę. Wejdziemy sobie do góry na silos, będziemy sobie działać. No, śnieg! No. Muszę wejść głębiej, bo tu nie jest pełno. Dobra, mordeczki, wkręcamy sobie tutaj włas. I działamy. Wchodzimy sobie tutaj do środka powolutku. Będzie szyk. Dobra. Jedna jest. Zobaczyć tu jakoś. Dobra, mordy, wchodzimy.
Chodzimy, kurde, jak do bunkra. Ciekawe, czy tu Putin się schował. Putin, chuju! No widzicie, tutaj nie jest całkiem pełny. Całkiem pełny nie jest silos. Tutaj z jednego kawałka było wsypane, reszta jest w stodole. Lecimy sobie z tematem, mierzymy. Najpierw sobie przy brzegu zmierzymy, całkowicie z góry. Cyk. Dobra, skręcamy sobie go gnoja. Rzepak 11, dobra, jest chyba ustawiony czy nie? Nie. Od pszenicy jest. 11. Dobra, mierzymy sobie. Pomiar się robi. 8,5, bajonia. Dobra, 8,5 z góry. I z brzegu. Weźmiemy sobie teraz ze środka. Za chwilę sobie wezmę trochę głębiej. Nagarnę sobie ładnie. I będzie szyk. Szyk, miód i glina, jak to się mówi. Mierzę następny pomiar. Ajajaj. Na środku 9,3. Powiem wam, był koszony troszkę, by suchszy koszony, ale się nic nie dzieje. Najważniejsze, nie? Że jest fajny, zimny i jej ładnie sobie leży. Gorzej jakby tutaj się nie chciała drabina wbić, nie? Dobra, bierzemy sobie teraz głębiej trochę. Z głębi ma 7,7 bajonia. Wiadomo, z góry troszkę wilgoci zawsze sobie naciągnie. Elegancka robota, panie. Suchy, niech leży, niech czeka na 6000 za tonę, nie? <laughs> Nie no, żartuję, ludzie. Z tymi cenami to już, kurde, człowiek sam wariuje, nie wie jak na te ceny patrzeć, kurde. Dobra, mordy, wychodzimy. Na upartego tu by mógł się schronić, jakby wojna była. No ale trzeba iść, kurde. Robota sama się nie zrobi. O kurde. Zobaczcie, jakie widoki to są. Żal schodzić na dół. Pogoda dość ładna dzisiaj. Jak już mówiłem, wiosna. Zimy nie widać. Praktycznie klimat się wszystko przesuwa do nas, cały ciepły klimat. Jak przyjdzie zima, to przyjdzie w maju, będzie rzepak kwit, kurde. Wszystko wymarznie. A idź w dupę. Dobra, wyciągam sobie drabinę. I zamykamy. I elegancko. No jestem ciekawy, skąd to pieniążki wziął.
Dzień dobry!
Niech będzie.
Jak tam? Żyjesz? Po Sylwestrze?
Chłopie, nawet szyby nie parują.
Jak młody Bóg.
Biedny rok był i biedny Sylwester.
Ja, biedny. Biedny w alkohol, ja.
Po litrze rudej na łeb, to było biednie.
No. A pierdolisz. Za robotę się klei czy nie?
No jak nie?
Rewers działa dobrze?
Zobacz, tu jaki kurwa jest rewers, patrz.
Patrz, rąbie.
No już się nie może doczekać, już by coś chciał buchnąć.
No, to pozdrowienia dla majstra. Na pewno. Smarowania nie idzie.
Mogę po betonie tu wjechać.
Co?
No idzie po betonie.
No bo jest ten jest, no.
No by był siłownik, byś go skręcił, tak?
No, to trzeba zrobić, a nie.
Już byś tam. No.
<laughs> Dobra, idę zanieść klucze do garażu. Zmienić obuwie rolnicze na jakieś adidaski. Ale ciepło jest, kurde, się chce robić dzisiaj. Od kiedy to wyłączasz?
Nie, nie wyłączę.
Zimną wodą lejesz?
No, normalnie. Też nie chcę mu się dzisiaj myć. Tak.
Zależy jak wpadnie, nie?
No, trzeba zawsze go obrócić, nie?
Teraz mają. Na szyi ci już pęknie.
No nic. Za słabo go oparzyłam. Dobra?
I co? Po robocie.
No jak? Dzień święty święcić.
No, dokładnie. Piździ to cholera. Widzieliście, tu na przyczepie jest materiał na deski, na pomost. Trzeba będzie jechać na ten, na trak. Co ładnie nam deski ładnie potną i zaś robota będzie. Nie?
Ale weź skakał na główkę.
No, dokładnie.
Jak będzie woda.
Jak będzie woda. I co? Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Trzymajcie się.
A to jest drzewo bobrowe.
No, dokładnie. Bobry tak grasują, że trzeba tylko zwozić. Bez piły można jechać do lasu.
Tą siekierę jeszcze trzeba będzie.
Ja. Tu siekiera na sąsiada czeka. Albo dostanie tą siekierą w łeb, albo sam drzewo porąbie. <laughs> Trzymajcie się, nara.